8:18, czwartek, 9 listopad. Jesteśmy w Donauwörth. Idziemy do Wydziału Komunikacji, w którym na 9:30 mam termin, żeby załatwić tablicę 5-dniowe do Mercedesa C180. Z tablicami pojedziemy dalej do auta. No tutaj właśnie w Wydziale Komunikacji byliśmy przed chwileczką, załatwiliśmy tablicę. Same tablice wyrobiliśmy tutaj w firmie produkującej tablice, ale zarazem i w piekarni, gdzie serwują również wina. Także teraz zmierzamy w kierunku samochodu. I mam nadzieję, że za chwileczkę będziemy mogli wracać. Jesteśmy teraz w Buchdorf, w firmie Auto Specht, Autocentrum Specht GmbH. No i tutaj stoi nasz Mercedes, którego już mamy kompletnie zweryfikowanego. Jazda próbna, tablicę już też mamy z Wydziału Komunikacji. Teraz kwestia tylko założenia tablic. Czekamy na przelew, który pan Jakub zrobi i będziemy za chwileczkę się zbierać do powrotu. No auto musimy odstawić do Warszawy, 1000 km, więc troszeczkę nam to zajmie. Tankujemy auto, paliwo 1,89, benzyna. Także to jest Mercedes C180, 1,6 benzyna, 2018 rok, 106 tysięcy na tę chwilę ma przejechane. Tak się prezentuje auto nocą. Ma światełka ambiente, również z tyłu. Właśnie dotarliśmy do Warszawy. Jesteśmy przy dworcu centralnym. Auto całe i zdrowe. Tak się prezentuje w nocnym świetle Warszawa.
Musicie wybaczyć śmieci z podróży. <laughs> Okej. Kolory ambiente, możliwość regulacji oczywiście. I to samo z tyłu. Rzut oka od strony kierowcy.